Tu Radio Kurier Galicyjski.
Dzień dobry, tu Radio Kurier Galicyjski. Przy mikrofonie Andrzej Końko i zapraszam na nowy odcinek informacji z Lwowa i z Ukrainy. Zarzuty w państwowej zdradzie i pedofilii dla patriarchatu moskiewskiego. Imperatrycę Katarzynę wypędzą z Odessy, w Drohobyczu wspominają Brunona Szulca, a we Lwowie oddali hołd uczestnikom powstania listopadowego. Bardziej szczegółowo o głównych wydarzeniach tygodnia w Ukrainie w następne pół godziny pomaga realizować nasz program Andrzej Borysewicz. W szkołach i ukraińskich instytucjach państwowych otwierane są punkty niezwyciężonych. To miejsca, w których można będzie się ogrzać, napić gorącej herbaty i naładować baterie gadżetów, czyli otrzymać pomoc w trudnych warunkach bez prądu, po tym jak Rosjanie zbombardowali system energetyczny Ukrainy.
Там усі базові послуги – це електрика, мобільний зв'язок, інтернет, тепло, вода, аптечка.
Będą tam wszystkie podstawowe usługi, będą też podstawowe produkty medyczne, całkowicie za darmo i przez całą dobę.
Абсолютно безкоштовно і цілодобово.
Punkty będą działać we wszystkich administracjach regionalnych i powiatowych, a także w szkołach i budynkach Państwowego Pogotowia Ratunkowego.
Пункти працюватимуть обов'язково при всіх обласних та районних адміністраціях, також при школах, будівлях Де Ес Ен Ес тощо.
Mówi prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski. Pierwsze punkty niezwyciężonych zostały otworzone w Chersonie jeszcze osiemnastego listopada, tydzień po wyzwoleniu miasta od Rosjan. dwudziestego drugiego listopada prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski zapowiedział wdrożenie tego projektu na terenie całego kraju. Jednocześnie lokalnie już są z tym problemy, ponieważ niektóre adresy podane jako punkty pomocy nie działają. Na tle katastrofy energetycznej ze strony władz państwowych i lokalnych zaczęły się wzajemne oskarżenia, mianowicie kancelaria prezydenta oskarża na przykład mera Kijowa Witalia Klyczki w sabotowaniu uporządkowania miejsc pomocy socjalnej. Natomiast Kliczko i mer Dniepra Borys Filatow twierdzą, że kancelaria prezydenta Ukrainy, publikując mapę punktów niezwyciężonych, nie uwzględniała jej z lokalnymi władzami. Z tego powodu zdarzały się sytuacje, że ludzie przychodzili pod adres, pod którym taki punkt powinien się znajdować, a go tam nie znajdowali. Ze względu na zniszczenie potężnych węzłów energetycznych w ukraińskich miastach poniekąd nie ma światła od czterech do dwudziestu trzech godzin na dobę. W niektórych miejscach zasilanie jest włączane tylko na dwie godziny dziennie. Ukraińcy mówią, że najtrudniej jest, gdy nie jest określony harmonogram wyłączeń, jak długo trzeba czekać albo jak długo będzie światło. Wtem Ukraińcy reagują na terror Rosjan hasłem: w ciemnościach i tak widzimy, że jesteście ścierwem. Takie wpisy najczęściej można napotkać na ukraińskim Facebooku i ukraińskim Twitterze. Od początku października Ukraińcy przeżyli osiem fal rosyjskich ataków rakietowych na infrastrukturę energetyczną. Skala i złożoność uszkodzeń jest bardzo wielka. Naprawy trwają w trybie dwadzieścia cztery na siedem. Państwowa kampania energetyczna Ukrenergo określa aktualne limity zużycia prądu dla każdego regionu oddzielnie, dlatego czas bez prądu jest w każdym mieście inny.
Ukraińcy piszą w internecie bez światła, bez wody i bez łączności, ale przede wszystkim bez was, kierując te słowa do Rosjan. Jednocześnie poniżająco nazywając armię rosyjską drugą transformatorską, ponieważ walczy z cywilnymi, chcąc wywołać katastrofę społeczną i przez to zmusić władze ukraińskie do kapitulacji. Cerkwie moskiewskiego patriarchatu jako gniazdo wrogiej propagandy i pedofilii. W Ukrainie trwają rajdy Służby Bezpieczeństwa po obiektach patriarchatu moskiewskiego. Przy tym w cerkwiach i kuriach znajdują potwierdzenie przypuszczeń, według których Cerkiew Prawosławna Moskiewskiego Patriarchatu działająca w Ukrainie jest ośrodkiem ideologii prorosyjskiej i antyukraińskiej. Oprócz tego batiuszki współpracują z rosyjską F S B. W tym tygodniu podczas jednego z takich wizytów wybuchła afera o charakterze seksualnym. Mianowicie w trakcie kontroli na terenie diecezji czerniowiecko-bukowińskiej Cerkwi Prawosławnej Patriarchatu Moskiewskiego Służba Bezpieczeństwa Ukrainy wykryła sekretarza diecezji czerniowieckiej archimandryta Nikitę w łóżku z siedemnastoletnim, czyli nieletnim chłopcem miejscowym chórzystą, informuje portal Lewy Brzeg, powołując się na swoje źródła. W eparchii też znaleziono dokumenty potwierdzające obecność na terenie kurii osób obywatelstwa rosyjskiego, a także rosyjskie paszporty czołówki struktur diecezjalnych. W poniedziałek dwudziestego ósmego listopada pracownicy S B U odwiedzili ośrodki Patriarchatu Moskiewskiego w obwodzie tarnopolskim i na Podkarpaciu. Tam, także jak w Kijowie, podczas przeszukań Ławry Kijowsko-Peczerskiej i w Czerniowcach też, znaleziono rosyjskie materiały propagandowe zaprzeczające istnieniu Ukrainy. Według tych faktów zostały wszczęte sprawy karne i rozpoczęto dochodzenie.
З боку Еф Ес Бе, ну, незмінно
Ze strony F S B największe zainteresowanie było właśnie tym konkretnym Związkiem Wyznaniowym Ukrainy. Od zawsze, dlatego oczywiście sytuacja jest trudna.
складна.
Mówi Olena Bohdan, szefowa Państwowej Służby Ukrainy do spraw etnopolityki i wolności sumienia. Ogólnie rzecz biorąc, od dwudziestego czwartego lutego Służba Bezpieczeństwa Ukrainy wykryła ponad dwa dziesiątki agentów i kolaborantów wśród duchownych Cerkwi Prawosławnej Patriarchatu Moskiewskiego, którzy pracowali w Ukrainie. Polska jest z Ukrainą. Premier Rzeczpospolitej Polskiej Mateusz Morawiecki przybył do Kijowa, złożył kwiaty przed pomnikiem ofiar Wielkiego Głodu w sobotę dwudziestego szóstego listopada.
Today Russia is bringing
Dziś Rosja przynosi śmierć, głód i hipotermię ludności cywilnej. Stoimy ramię w ramię z ukraińskimi przyjaciółmi i partnerami i zawsze będziemy was wspierać,
We will always support you.
zaznaczył Mateusz Morawiecki na spotkaniu z prezydentem Ukrainy Wołodymyrem Zełenskim. Nikt w Polsce nie kwestionuje, że Wielki Głód wybuchł na ziemiach Ukrainy w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści dwa trzydzieści trzy i był wynikiem zbrodniczej polityki Związku Radzieckiego. Miał oznaki sztucznie i celowo splanowanej przez Moskwę akcji ludobójstwa narodu ukraińskiego.
W Kijowie odbyło się spotkanie premierów państw Trójkąta Lubelskiego, Denysa Szmyhala, Mateusza Morawieckiego i premiera Litwy Ingrid Simonajte. Podpisali oni wspólną deklarację o wsparciu Ukrainy w jej dążeniu do integracji z wolnym światem, o intensyfikacji procesu negocjacji w sprawie włączenia Ukrainy do NATO i wejściu do składu Unii Europejskiej, a także o wzmocnieniu pomocy dla Ukrainy w warunkach katastrofy energetycznej stworzonej przez Rosjan. Polska i Litwa obiecują również pomoc Ukrainie z generatorami i wszystkim, co pomoże przeżyć konsekwencje putinowskich bombardowań infrastruktury energetycznej Ukrainy. Ponadto Polska przeznacza dwadzieścia milionów euro na inicjatywę Grain from Ukraine, która ma zapewnić dostawy ukraińskiego zboża do krajów afrykańskich. Dziękujemy Polsce za wszelkie wsparcie, podkreślił podczas tych spotkań w imieniu wszystkich Ukraińców prezydent Wołodymyr Zełenski. Rosyjską carycę wycofają z Odessy. Odeska Rada Miejska zadecydowała o rozebraniu pomnika rosyjskiej cesarzowej Katarzyny drugiej. Po rozebraniu pomnika rosyjska caryca, którą ruska propaganda uważa za założycielkę Odessy, zostanie przeniesiona do muzeum. Przypomnę, że protesty przeciwko dalszej obecności pomnika rosyjskiej carycy w centrum Odessy nasiliły się po dwudziestego czwartego lutego. Kilka tygodni temu podczas publicznych przesłuchiwań w sprawie losów Katarzyny pomnik carycy był ubrany w maskę średniowiecznego kata, co się zgadza z prawdą historyczną. Kolejnym przykładem umacniania wzajemnych stosunków jest ostatnia decyzja ukraińskich władz. To zgoda na rozpoczęcie prac poszukiwawczych mogił Polaków zamordowanych w miejscowości Puźniki na Podolu, w dawnym województwie tarnopolskim.
No jest to bardzo optymistyczny sygnał dla nas, że taka zgoda pojawiła się. To spotkało się z odzewem, bardzo pozytywnym odzewem osób związanych z tym tematem rodzinnie. Dostaliśmy dość dużą ilość maili i telefonów od potomków Polaków, którzy mieszkali w tej miejscowości, którzy mają krewnych zamordowanych tego dnia, czyli z trzynastego na czternastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku i pochowanych. Mówiąc pochowanych, może to jest niewłaściwe słowo, bo te osoby nie są jeszcze pochowane, są po prostu, ciała zostały złożone do jednego dużego dołu, w którym spodziewamy się spotkać szczątki, znaleźć szczątki osiemdziesięciu do osiemdziesięciu osób.
Mówi Maciej Dancewicz, wiceprezes Fundacji Wolność i Demokracja. Zakaz poszukiwań i ekshumacji szczątków polskich ofiar wojen i konfliktów na terytorium Ukrainy obowiązywał od wiosny dwa tysiące siedemnastego roku. Tylko w Puźnikach na Podolu zamordowano od osiemdziesięciu do stu osób, jednak nie ma dokładnych informacji, ilu mogił jeszcze nie odnaleziono.
W Drohobyczu uroczyście obchodzono osiemdziesiątą rocznicę śmierci Brunona Schulza. Właśnie tu się urodził polski pisarz i malarz żydowskiego pochodzenia. Był jednym z najoryginalniejszych twórców polskiej kultury dwudziestego wieku. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi został ustanowiony przez Senat Rzeczpospolitej Polskiej rokiem Brunona Schulza. Mój kolega Konstanty Czawaga odwiedził literacko-artystyczne wydarzenie Druga Jesień w Drohobyczu i zapraszam posłuchać, z kim tam się spotkał. Drohobycz, małe miasteczko z wielką historią. Właśnie tu, sto trzydzieści lat temu urodził się Brunon Schulz. Był nieślubnym, trzecim i najmłodszym dzieckiem czterdziestosześcioletniego Jakuba Schulza, kupca bławatnego, i Henriety Kuhmerker, córki zamożnego handlarza drewnem. Po narodzinach Brunona rodzice zawarli związek małżeński. Proza Brunona Schulza znacząco wyróżnia się na tle realistyczno-psychologicznej twórczości lat dwudziestych i trzydziestych dwudziestego wieku. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi został ustanowiony przez Senat Rzeczpospolitej Polskiej rokiem Brunona Schulza, więc nie mogło zabraknąć wydarzeń związanych z poszanowaniem pamięci pisarza w miejscu jego urodzenia i działania.
W tym roku mamy osiemdziesiątą rocznicę śmierci Brunona Schulza i druga jesień. Dlaczego taka nazwa? Ponieważ napisał opowiadanie pod takim tytułem Druga jesień, po pierwsze, dlatego fragment z drugiej jesieni zawsze jest czytany przed e, wspólną modlitwą. Po drugie, dru- teraz mamy jesień, jesteśmy w przestrzeni jesieni, prawie już zimy, późnej jesieni bardzo więc. I najważniejszy powód, dlaczego druga jesień, bo drugie życie. Drugie życie dla Schulza, drugie życie dla zaginionej kultury żydowskiej, drugie życie dla Drohobycza tego, no, którą Schulz nazwał, że to jest osobliwa prowincja i że to jest miasto jedyne na świecie i że to jest wybrana kraina. Właśnie drugie życie dla niego, prawda, życie po śmierci i to, o czym on przypomina nam. I to nasze przypominanie o tym, o ciągłości naszej tradycji, o tym, kim jesteśmy, gdzie jesteśmy i jaka jest antropologia naszego miejsca.
Wyjaśnia dla Kuriera Galicyjskiego doktor Wira Meniok, kierowniczka Polonistycznego Centrum Naukowo-Informacyjnego Narodowego Uniwersytetu Pedagogicznego w Drohobyczu. Dni Schulza odbywały się w atmosferze niespokojnej, akurat znikało światło, a w niebie brzmiały alarmy ostrzegające o możliwym ataku powietrznym. Jest to niesamowicie wymowny znak wojny, bardzo podobnej do tej, co doświadczył Brunon Schulz.
Bruno Schulz wiadomo, że był drohobyczaninem, tu się urodził, tu y, zginął, tak. W tym roku są dwie okrągłe rocznice. Stąd też w Senacie zainicjowałam to, aby rok dwa tysiące dwudziesty drugi był rokiem Brunona Schulza. I wtedy, kiedy o tym myśleliśmy i projektowaliśmy wiele wydarzeń, nikt jeszcze wtedy nie przypuszczał, że Rosja napadnie Ukrainę i te działania no, będą trochę utrudnione.
Mówi senator Rzeczpospolitej Polskiej Halina Bieda w komentarzu dla Kuriera Galicyjskiego. To wydarzenia w Drohobyczu to są dwa dni, ale bardzo intensywne, bardzo bogate na różne wydarzenia naukowe i szulcologiczne, literackie. Drugą jesień tradycyjnie rozpoczęto ze spotkania ekumenicznego w miejscu tragicznej śmierci Brunona Schulza. Zanoszono też wspólne modlitwy za wybitnych Polaków, Ukraińców i Żydów powiązanych z Drohobyczem, a również za żołnierzy ukraińskich.
Bardzo poruszające wydarzenie i świadczące o przyszłości wielokulturowej i o teraźniejszości tego miejsca.
Mówi wicekonsul Konsulatu Generalnego Rzeczpospolitej Polskiej we Lwowie Natalia Rudczyk. W ramach Dni Schulza w Parku Uniwersyteckim uroczyście otwarto ławeczkę marzeń Błękitnookiego, instalację artystyczną nawiązującą do obrazu Spotkanie i opowiadania Republika Marzeń Brunona Schulza. Tą ławkę podarował Drohobyczowi Bytom, partnerskie miasto z Polski.
Bytom jest miastem, gdzie duch Brunona Schulza jest ciągle żywy. W Bytomiu już jest ławeczka Brunona Schulza, jest mural, skwer spotkania, a to jest druga część, czyli ławeczka w Drohobyczu, ufundowana przez Bytomian.
Powiedział Stanisław Korman z Urzędu Miejskiego w Bytomiu. Inicjatorem projektu tych ławeczek była senator Rzeczpospolitej Polskiej Halina Bieda.
Kojarzy się z rozmową, z, ze spotkaniem, a ponieważ jedyny zachowany prawdopodobnie obraz olejny Brunona Schulza to właśnie spotkanie. Stąd w Bytomiu powstał mural na podstawie tego obrazu, a do Drohobycza przygotowaliśmy ławeczkę. Napisaliśmy projekt do Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, Polacy i Polonia poza granicami. Dostaliśmy dofinansowanie i dzięki temu dofinansowaniu, mam nadzieję, taka dobra pamiątka kojarząca się właśnie ze spotkaniem, z przyjaźnią, z, ze zrozumieniem drugiego człowieka, upamiętniająca twórczość polskiego pisarza, twórcy, artysty, stanie właśnie tu w Drohobyczu, naprzeciw uniwersytetu, gdzie uczył.
Mówi inicjator projektu poszanowania pamięci Brunona Schulza, senator Rzeczpospolitej Polskiej Halina Bieda. Mimo wojennych ograniczeń do Drohobycza przyjechało wielu miłośników twórczości Brunona Schulza z Ukrainy, a także z Polski.
Zamiłowanie do Schulza, do jego twórczości mam od dawna. Studiowałam polonistykę na filologii lwowskiej i po raz pierwszy przyjechałam do Drohobycza w zeszłym roku, w listopadzie. To było tak spontanicznie, nawet jeszcze rano nie wiedziałam, czy jechać, ale tak czułam taką potrzebę. Po prostu zabrałam ze sobą książkę Schulza i przyjechałam, nie mając żadnych oczekiwań, tylko chciałam spacerować, czytać, myśleć. A w tym roku już przyjechałam bardziej świadomie i wiem, że będą ciekawe spotkania, bo zeszłego roku tu też przyjeżdżał Jacek Podsiadło, którego uwielbiam i wiem, że on <laughs> będzie w tym roku też. I naprawdę to takie szczególne przeżycie, nie wiem, być w tym miejscu, razem z Szulcem i z ludźmi, którzy go też uwielbiają, cenią.
Mówi Jarosława Kit, pracownik Biblioteki Literatury w Językach Obcych we Lwowie. W tym roku obchody rocznicowe Brunona Szulca wspólnie zorganizowały Polonistyczne Centrum Naukowo-Informacyjne przy Uniwersytecie Narodowym w Drohobyczu, Stowarzyszenie Festiwal Brunona Szulca oraz Uniwersytet Pedagogiczny w Krakowie. Wszystkie wydarzenia upamiętniające artystę objął patronatem Konsulat Generalny Rzeczpospolitej Polskiej we Lwowie.
Dużo mamy spotkań literackich, dużo mamy spotkań naukowych, mamy czytania listopadowe, które są taką naszą rozmową, jak sztuka ma się do prawdy i jak ma się do tej prawdy najstraszniejszej, najtragiczniejszej, czy sztuka potrafi mówić prawdę tę ostateczną, czy potrafi dawać świadectwo, czy potrafił dawać świadectwo Szulc. O tym rozmawiamy, spotykamy się w dialogach literackich, mamy projekty też artystyczne.
Wyjaśnia dla Kuriera Galicyjskiego doktor Wira Meniok, kierowniczka Polonistycznego Centrum Naukowo-Informacyjnego Narodowego Uniwersytetu Pedagogicznego w Drohobyczu. Mer miasta Drohobycza Taras Kuczma osobno wyraził wdzięczność przedstawicielom władz partnerskiego miasta Bytomia, które od lat prowadzi w Drohobyczu wiele projektów kulturalnych, a szczególnie pomaga Drohobyczowi i jego mieszkańcom po dwudziestego czwartego lutego. We Lwowie oddali hołd uczestnikom Powstania Listopadowego. Złożone kwiaty i zapalone znicze zapłonęły na mogiłach powstańców na cmentarzu Łyczakowskim. Więcej o historii ostatniego wielkiego, nieudanego zrywu Polaków przeciw Rosji rozmawiamy z pani Wierą Szerszniową, historykiem i dyrektorem Lwowskiej Szkoły numer dziesięć Świętej Magdaleny.
Powstań Polsko, stróż kajdany, dziś twój
To nuty legendarnej Warszawianki. Ta piosenka na motyw Marsylianki została, można powiedzieć, hymnem Powstania Listopadowego. Otóż przenieśmy się prawie na dwieście lat temu. Koniec roku tysiąc osiemset trzydziestego. Szkoła Podchorążych i porównywalnie niewielka grupa podchorążych podaje sygnał do początku akcji, która przeradza się w wielkie powstanie.
dziewiętnasty wiek był bardzo trudnym wiekiem dla Polski, wymazana z mapy Europy, ale nigdy Polacy nie pogodzili się z sytuacją i my wiemy, że przez cały dziewiętnasty wiek próbowano odzyskać niepodległość i właśnie w ten czas to z bronią w ręku. Po klęsce napoleonowskiej jednak przygotowano się do kolejnego powstania i pod zaborem rosyjskim takim właśnie zrywem niepodległościowym było powstanie listopadowe. W ten czas oczywiście Polska znajdowała się w składzie i Austrii, i również Prus, z tym, że sytuacja pod zaborem rosyjskim, nie zważając na istnienie Królestwa Polskiego, Była bardzo trudną. Polska miała konstytucję, miała Sejm, ale prawnie, realnie prawo cały czas było przekraczane, ponieważ car rosyjski nie uważał, że jakiekolwiek prawo jego zobowiązuje. Robiło się to, co się chce. No a chciało się po prostu zrobić tak, żeby Polska już nigdy nie wyszła ze składu państwa rosyjskiego i stąd właśnie ten sprzeciw, który rodził się w Polsce i doprowadził w końcu do wybuchu powstania listopadowego.
Opowiada historyk z zawodu i dyrektor Lwowskiej Szkoły numer dziesięć Świętej Magdaleny pani Wiera Szerszniowa. Chciałem zapytać, jak we Lwowie w zaborze austriackim odebrano wtedy wydarzenia w Warszawie.
Wsparcie moralne, wsparcie w tym sensie, jeżeli po skończeniu już powstania, że każdy uczestnik powstania mógł liczyć na to, że przekraczając granicę rosyjsko-austriacką albo granicę królestwa z Austrią, można było być bezpiecznym, że nie będą internowani, jak to było w przypadku Prus, a mogą pozostać poza granicami państwa i uniknąć losu powstańców, którzy przeszli później przez represje powstaniowe. I właśnie dlatego bardzo dużo uczestników powstania listopadowego po klęsce powstania osiadło tu, tu w Lwowie, tu mieszkali, tu bardzo aktywnie działali i byli takim, byli takim przykładem dla następnych pokoleń Polaków zamieszkających już w zaborze austriackim.
Opowiada historyk z zawodu i dyrektor Lwowskiej Szkoły numer dziesięć Świętej Magdaleny pani Wiera Szerszniowa. Większość uczestników powstania listopadowego byli bez wątpienia ludzie wysokich ideałów, utalentowani i w swojej podalszej działalności byli bardzo aktywni, też mieli wpływ na życie Lwowa.
Oczywiście to był taki przykład postawy patriotycznej w pierwszej kolejności. To był przykład dla młodzieży polskiej, jaką drogą można iść. Jak jedno powstanie się nie udało, to możliwie następne przyniesie więcej, więcej skutków. I oczywiście napływ, napływ szlachty, która była wyrugowana po prostu, było konfiskaty mienia i dlatego oczywiście ktoś stracił to, co miał, i, ale wykształceni, inteligentni, patriotyczni mogli służyć właśnie takim przykładem.
Opowiada Wiera Szerszniowa. Kwatera powstańców listopadowych na cmentarzu Łyczakowskim położona jest w polu oznaczonym jako siedemdziesiąt jeden. Została założona z inicjatywy członków Rady Miejskiej prezydenta Lwowa Michała Gnoińskiego w tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku i stał się najtrwalszym upamiętnieniem uczestników bohaterskiego czynu powstania listopadowego.
Ten fakt, że miasto znajdujące się pod zaborem, Polacy znajdujący się pod zaborem pragnęli uczcić pamięć o tym, że takie powstanie było, uhonorować uczestników tego powstania, ma bardzo, bardzo wielkie znaczenie. I no, To zresztą od razu też pokazuje i tą różnicę sytuacji pod zaborami, o czym też już wspominała w Austrii i w Rosji, że władza zaakceptowała w ten czas taką postawę patriotyczną i można było to zrobić i to było bardzo ważne, bo jeżeli nawet byliby te groby po prostu rozrzucane po cmentarzu, no to no to, to po prostu tak bym, roztopiłobym się w tej masie, a tak powstało jeszcze jedno miejsce kultu patriotycznego, tak to można powiedzieć, a w okresie zaborów możliwość takich wskaźników pobudzających patriotyzm, to są bardzo ważne, jeżeli takie coś istnieje i są takie miejsca, bo znów my mówimy, zabory trwały bardzo długo, zmieniło się kilka pokoleń i było bardzo ważne, żeby następne pokolenie mentalnie było gotowe do dalszych walk, że było gotowe do walki o odzyskanie niepodległości.
Pani Wiero, a jak dzisiaj Polacy Lwowa trzymają w pamięci powstanie listopadowe?
dwudziestego dziewiątego, jak zawsze, uczniowie naszej szkoły, jedna z klas była na cmentarzu Łyczakowskim. Składaliśmy wieńce, uczciliśmy pamięć bohaterów, którzy walczyli o niepodległość ojczyzny, później służyli przykładem swoją postawą patriotyczną i to właśnie będzie takie przypomnienie, pewna taka lekcja patriotyzmu.
Opowiada historyk z zawodu i dyrektor Lwowskiej Szkoły numer dziesięć Świętej Magdaleny pani Wiera Szerszniowa. I też czy można przeprowadzić pewną analogię z dzisiejszą wojną, która toczy się w Ukrainie?
Tak, bo niestety wróg pozostaje ten sam. Tak jak powstańcy listopadowi, broniąc niepodległości swojego kraju, walczyli z Rosją, to samo, to samo właśnie teraz dzieje się na wschodzie Ukrainy. Ukraina broni niepodległości, giną ludzie, ginie młodzież. I też bardzo wymownym jest to, że jest kwatera dzisiejszych też bohaterów na tym samym cmentarzu Łyczakowskim, bo są te same ideały i ta sama postawa młodzieży i ta sama, to samo dążenie do wolności.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Była z nami pani Wiera Szerszniowa, historyk i dyrektor Lwowskiej Polskiej Szkoły numer dziesięć imienia Świętej Marii Magdaleny. Więcej informacji o życiu Polaków Lwowa i Ukrainy znajdziecie Państwo na naszych stronach internetowych. Wystarczy pisać Kurier Galicyjski na Facebooku albo na YouTubie. Nazywam się Andrzej Końko. Dziękuję za pomoc w przygotowaniu tego programu moim kolegom Andrzejowi Borysewiczu, Eugeniuszowi Sało, Karinie Wysoczańskiej i Konstantemu Czawadze. Razem pracowaliśmy dla Państwa. Wszystkiego dobrego, pozdrowienia z Lwowa.
Tu Radio Kurier Galicyjski.
Projekt wspierany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Projekt Profesjonalne media na Ukrainie dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego drugiego realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Audycja wyraża jedynie poglądy autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.